Witajcie na moim kanale Sylwester Bushcraft. Właśnie idę do lasu. Idę na starą miejscóweczkę, którą w tamtym roku tutaj odwiedzałem kilka razy. W tym drugim takim lasku, gdzie gęsto krzaki rosną, gdzie tam sobie wieszałem hamak. I dzisiaj tam planuję iść, sobie powiesić jakiś hamaczek. No, nie jakiś, tylko hamak. <laughs> No, dokładnie. I zobaczymy, gdzie to się skręcało, już nie pamiętam. Chyba tu. <laughs> Rok czasu temu już zapomniałem. Tak, tędy się idzie. No. Mam nadzieję, że znajdę dziki garlik, czyli czosnek niedźwiedzi. Tak się rozglądam, ale nie widzę. Podobno tutaj rośnie. Zobaczymy. Może znajdziemy sobie trochę. To bym sobie wziął do domu. No. No i tak ogólnie. No to niedźwiedzi czosnek. Niektóre liście już żółtawe się robią. Kwiaty już przykwitły. No. Ale zaraz sobie posmakuję. Jak to smakuje? No. Pachnie czosnkiem. Rzeczywiście. Jak ktoś nie wie, to może powąchać. No nie czosnek. O, pamiętacie? W tamtym roku wam pokazywałem to schronienie, co tu pobudowali. No ale... O, jest i drugie, większe, lepsze. Zaraz wam te pokażę. O, bardziej konkretne. O, młodzież jakieś aktywity tu uprawia sobie. Właśnie. No, patrzcie. No spoko. O, jest tu, rośnie tego garlika pełno. Także spoko. Dobra, ja idę na tamtą miejscówkę, gdzie zawsze byłem. Do zobaczenia na miejscówce, bo teraz będę się tutaj przedzierał. <laughs> Także na razie, do zobaczyska. No, już jestem na miejscówce. O, trochę odpocząć usiadłem. Fajnie, miło, przyjemnie. Trochę się spociłem całą drogą. <laughs> Ależ przyjemnie. Ptaszki śpiewają. Bardzo ładnie. No, nasza miejscówka nic się nie zmieniła. O, jak było, tak jest. O, nawet ptaszki gniazdo ukluły. Zaraz wam pokażę. Na leszczynie, na drzewie. O, widzicie? Pewnie jajeczka tam leżą. Pewnie jajeczka tam leżą. To miło. Jak tu przyszedłem, to właśnie widziałem małego ptaszka. Nie wiem, co to za ptaszek był. Może to ten robin. Był taki szarawy z czerwonym. Nie przyjrzałem się. A on właśnie chyba z gniazda tego wyskoczył zobaczyć, co to za bushcraftowiec tutaj przyszedł. <laughs> No. No cóż. Miło. My tu nie będziemy hałasować ani mu przeszkadzać, także. Gorąco dzisiaj jest. Podobno jutro ma padać.
O, piękniutko ptaszki śpiewają. Aż miło posłuchać. Aj. Ostatnio tak nie nagrywam tych filmików za dużo. A to dlatego, że problemy w pracy. Czy teraz akurat już nie chodzę do pracy, bo zawiesili mnie. Taka praca. Mam stanowisko Site Manager Maintenance. To taki Maintenance to znaczy konserwator. Czyli połowę zajmuje się takim opiekowaniem się całej szkoły, pomaganiem dla nauczycieli, dla uczniów. Tak zwany caretaker. No, u nas w szkole to jest site manager, bo jest ponad 1000 dzieci. Także to jest wyższe takie stanowisko jak caretaker. I dodatkowo jeszcze jako maintenance naprawiam. Pracuję tam już 3 lata. Zmieniła się teraz dyrektorka od września tamtego roku. No i jest taka niemiła baba, że głowa boli. Mówi, nie mówcie mi, co mam robić, bo ja mam experience z Londynu. Mówi, ja byłam dyrektorką w Londynie i mam większe, większe doświadczenie. Tylko ja się dziwię, dlaczego z takim experience'em to żeś przyszła na prowincję. Skoro jesteś taka dobra, to dlaczego w Londynie nie pracujesz? Tam są większe pieniądze. Przyszła na prowincję. Wredna blać, że głowa boli. I tylko patrzy, kto jej nie pasuje, to do zwolnienia, do zwolnienia. Już od września dostałem 3 razy list, że o, uważaj, bo będzie dyscyplinarny. A to dlatego, że wymaga rzeczy takich, których no, normalny człowiek nie jest w stanie wykonać. A dla niej ty musisz. <laughs> I tłumaczysz, że to nie działa, że to tak, że masz experience z tym, no pracujesz tu 3 lata i to się tak nie robi i się robi tak. Nie, nie ma być zrobione. Boss, kurwa. No i parę takich różnych nieprzyjemności miałem, to zawsze częstowała mnie takim listem. <laughs> A teraz ostatnio coś tam powiedziałem sprzątaczce, żeby nie grzebała w moim biurku, bo mi połowa narzędzi zginęła. <laughs> Poprzestawiała mi wszystko. Poprzenosiła, ona clean robiła. Ja mówię, to jest moje biurko i proszę nie ruszać. No i dyrektorka się czepnęła tego, że ubliżyłem koleżance, nie? No i mnie zawiesiła. Robią dochodzenie. Znaczy zrobili dochodzenie, które wykazało, że ja nic nie zrobiłem. Nic nie powiedziałem szczerze, bo tamta osoba w ogóle też się przyznała, że no ona przeprasza, ona nie wiedziała, bla, bla, bla. Ale to nie pomogło.
Dostałem... No, wiaterek się zerwał. Dostałem telefon, żebym przyszedł do szkoły, chcą ze mną rozmawiać. Przyszedłem. A oni do mnie mówią tak, że no, że oni nie chcieliby tak, a tak, a srak. I mają propozycję. Zwolnij się pan, panie Sylwestrze. Ja takie gały mówię, no jak zwolni się, no. To wy mnie nie zwalniacie? Nie, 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 pan się zwolni sam. No ja mówię, ale ja chcę pracować, nie? A oni do mnie mówią, ale my damy panu 5000 funtów. I idź pan. My nie chcemy pana. Ja mówię, to aż tak mnie pani dyrektor nie lubi? Dokładnie. Są w stanie takie rzeczy zrobić. Anglicy. 5000 mi zapłacą, żebym sobie poszedł. Bo pani dyrektor cię nie lubi. Znaczy mnie nie lubi. <laughs> I takie cyrki normalnie. Przykro mi jest strasznie, bo 3 lata tam pracowałem. Wszystkim pomagałem, nauczycielom i uczniom. I no komu, kto poprosił. Kto poprosił, no miał cyk tak zrobione. Przyszła blać, wszystko popsuło. No nikt jej nie lubi, nikt. Nauczyciele, dobrzy nauczyciele, którzy tam pracują po 20 parę lat, odchodzą. Zwalniają się, szukają innej pracy, odchodzą. Nie mogą z tą babą wytrzymać. A do mnie powiedziała 5000 i się sam zwolni, bo nie ma podstaw mnie do wywalenia. To 5000 mi daje. Uwierzycie? Także nie jest słodko za granicą. <laughs> Oj, ale kiedyś przyjdzie. Karma jest, także kiedyś przyjdzie na nią też czas. Się przewiezie i ją też ktoś kopnie w tyłek wtedy. Ale już nikt jej może pieniędzy nie, tak jak mi. Masz 5000 i idź. Powinna dostać takiego kopa za krzywdę ludzką, że przez tydzień, żeby nie usiadła na dupę. A co za babsko. I tyle i pomagam i w ofisie, i w adminie, i to drukarkę Sylwek napraw, to, to, to tamto. Czekasz, kiedy pani skończy, zamknie swoje biuro, bo zamykasz szkołę, no ale ona jeszcze pracuje, no to poczekasz. No starasz się jak możesz, nie? Pani dyrektor. No a tu cię kurwa. 5000 i mówi, wypad. Weź się zwolnij, bo cię nie lubię. Dobrze, że chociaż kapuchę daje. Bo jakby miała podstawę wywalić mnie dyscyplinarnie, a nie ma, Tylko ostrzeżenia dawała, które nic nie znaczyły. Żadnych podstaw nie ma. No to inaczej się mnie nie może pozbyć, jak sam, żebym się zwolnił. No to proponuję pieniążki. Wstyd. Wstyd. No czego Anglicy są zdolni? Nie wiem, może obcokrajowców baba nie lubi. Może jej nie pasowało w Londynie, bo dużo różnych narodowości, bo to multikulti, przecież Londyn. Mówi, jadę na prowincję, tam nie będzie. A tu przyjeżdża, tu Polak pracuje, nie? No to trzeba go się pozbyć. No i dobra, koniec relaksu. Wracam do domu. Także podsumowując to, co mówiłem, nie chcę przeklinać na swoim kanale, bo nieładnie, ale na tą blać też przyjdzie czas. Jak dołki kopie pod innymi ludźmi, to jeszcze sama w nie wpadnie i kit jej w oko. I żeby wtedy jej nikt nie pomógł. Nie lubię takich ludzi. No ale cóż. Dlatego przepraszam, że nie będzie za dużo filmików, bo najważniejszą teraz dla mnie jest rzeczą znalezienie nowej pracy. A to nie jest tak łatwo przez ten Brexit teraz jeszcze na dodatek. Także muszę się, jak to się mówi, wyginać bardziej. A chciałbym znaleźć coś podobnego. Także, no bo w tej pracy się najlepiej czuję. Jakieś naprawy, te sprawy. No zobaczymy. Także zobaczymy, jak to będzie. Najpierw muszę pracę znaleźć i wtedy bardziej się przyłożę do nagrywania filmików. O, już jestem na polu. Będzie można wtedy bardziej się przyłożyć do nagrywania filmików. Będzie więcej czasu. Teraz całymi dniami przed komputerem szukanie to tu, to tam, po różnych stronach. Słanie CV i te sprawy. Wiecie, jak jest. Interview. Jutro mam interview. Już miałem jedno w tamtym tygodniu i nawet powiedzieli, że mnie chcą. Ale odmówiłem. Za daleko było jeździć. Godzinę czasu i małą stawkę dawali, także i godzina czasu jazdy w jedną stronę, także odmówiłem, za ciężko.
Także zrezygnowałem z tamtej oferty. A jutro mam następne interview, trochę bliżej domu. Zobaczymy. Fingers crossed, jak to się mówi. Trzymamy kciuki. <laughs> I wy też trzymajcie kciuki. Będzie praca, będzie więcej filmików. Nie, nie, nie. To nie żaden szantaż. <laughs> No. Ale będzie fajowie. Fajnie, pracę znajdę. No chyba w tym roku na Szkocję nie pojadę, a chciałem. No ale cóż, jak będzie nowa praca, to za dużo od razu na urlop nie pójdę, także jakiś tydzień w sierpniu. Później się zobaczy. Może na jesień wyskoczę wtedy. No zobaczymy. Chciałbym pojechać chociaż na parę dni do tej Szkocji, bo normalnie jest tam pięknie, ale zobaczymy. Nie obiecuję. Zobaczymy, jak będzie. Idę teraz do tego drugiego lasu. Tego pierwszego znaczy się. Zbiorę sobie jeszcze troszeczkę tego dzikiego garlika. Dzisiaj obiad będę w domu gotował. Także sobie to dorzucę. Do obiadu będzie spoko. Dobra. No. Właśnie sobie zerwałem. <laughs> Sam garlik. <laughs> Fajna roślina. No, także sobie zerwałem. Do obiadku będzie. Dzisiaj mam bardzo dobry taki grillowany obiadek. Także to będzie super. Z grillowanym takim mięskiem. No super. Dobra. Także na dzisiaj taki krótki wypad. Tak jak mówię. No chyba na nockę na razie nie pojadę. Zresztą nie wiem, zobaczę. Bardzo bym chciał, bo pogoda się zrobiła. Chociaż zapowiadają jutro deszcz i burzę. Ale wszystko się tu można w tej Anglii odwrócić. Wiadomo, dzisiaj jest tak, jutro inaczej. Może wcale nie będzie padać. Chciałbym gdzieś pojechać na 3 dni. Na taki wypad. 3-dniowy. Zresztą zobaczymy, jak po tym interwiu jak będzie. Jak będzie spoko i zaproponują mi pracę, to będę miał gdzieś około, no najmniej tygodnia jeszcze wolnego, z tego względu, że tutaj sprawdza się tak zwany kryminalny rekord, ale to tydzień czasu potrwa, zanim ten papier przyjdzie. Przed każdą pracą jest sprawdzane.
Pracodawca sprawdza, czy jesteś czysty. <laughs> No. Także ponad tydzień na pewno będę wtedy miał jeszcze wolnego. Będę wiedział, że mam pracę. To wtedy czemu nie? Pakowanie i jazda. Gdzieś na 3 dni sobie w las. No zobaczymy. Także dziękuję wszystkim. Wczoraj sprawdzałem. Przedwczoraj było 29 subskrypcji. <laughs> A wczoraj wieczorem 28. Ktoś się wykopał. No trudno, komuś się nie podoba, to nie. A kto lubi oglądać, to zapraszam. Także zapraszam do oglądania moich filmów i wypadów ze mną do lasu. Także subskrybujcie kanał, jak wam się podoba. Dziękuję za subskrypcję także. Sylwester Bushcraft. Do zobaczenia w lesie.